Druga wojna światowa przynosi częściowe przymusowe przestawienie produkcji na produkcję zbrojeniową. W nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Eugen Bölch ginie w wypadku, nie pozostawiając po sobie potomków. Nad dalszą działalnością firmy pieczę przejmują dzieci jego brata. Berlin, Bielefeld, Köln, Dortmund, Mannheim, Düsseldorf i wiele innych nazw miast. To one zastąpiły numery katalogowe używane w początkowej działalności. Numery były zbyt mylące z powodu dużego wyboru i tak właśnie Günter Bölch, ojciec obecnego właściciela firmy, wymyślił przypisanie nazw miast do lamp. Do dzisiejszych czasów firma kontynuuje swoją działalność, pozostając w rodzinnych rękach.